Kancelaria Stand-Upu, Burewicz Natkaniec. Hot sixteen Challenge dwa. Arkadiusz Pan Pawłowski, dzięki za nominację. Norbert Natkaniec, dzięki za beat. Asterix polskiej komedii. Ta. Jedziemy z tym. Go. Przy mikrofonie pan Cyprian Natkaniec. Zapraszam chętnych na bibę i taniec. Co za spotkanie, czy ktoś to ogarnia? Powiem ci krótko, to jest kancelaria. Kiedy siedzisz w domu, nie bądź taki sztywny. Pomyśl, jak tu pomóc i bądź kreatywny. By już to przyspieszyć, być bliżej wakacji, użyj swojej głowy do improwizacji. Dobrze wiesz, jak działać, więc zapytaj siebie, czy ktoś obok ciebie jest w jakiejś potrzebie. Humor na wynos masz od nas w pakiecie, bo brakuje więcej uśmiechu na świecie. Pewnie to już wiecie, wokół tyle krzyku, dziś zbieramy hajsy dla polskich medyków. Dalej służba zdrowia musi zrobić stand-up, by uciekła szybko ta korona menda, yo! A teraz moje Hot sixteen Challenge dwa nominacje. Po pierwsze, Jarosław Wiszowaty. Po drugie, Filip Czosnek-Czosnowski, wiem mordo, że dalej nawijasz. Po trzecie, Kabaret Czesław. Po czwarte, Tiraperzy z nad Wisły. Po piąte, bracia Fikofagot. I spełniam marzenie moich kumpli, Babylon Cartel!